Siemaneru, jadę sobie na rolkach właśnie. Nie wiem, czy się obraz trzęsie, czy się nie trzęsie, ale o. Proszę bardzo, jedziemy na rolkach. Jak nie wierzycie, to o, proszę bardzo. To jest kolejny odcinek serii Warszafffka. Już siódma część chyba. Pojeżdżę sobie po narolkach. I coś ponagrywam. Nie mam żadnego tego montażu na łeb czy na klatkę, dlatego będę tak z ręki trzymał i nie mogę za szybko jechać, jak będę nagrywał. Ale coś jedzie. Ja. Damy radę. Ui, bum. Park Kępa Potocka. Kanałek. Zakaz jeżdżenia na rolkach. Ale to nie przejmujemy się tym. Mało się kto tym przejmuje zakazem. Zrobimy sobie tutaj krótkie kółko w połowie, albo wcześniej w połowie i pojedziemy nad Wisłę. Także prawdopodobnie do zobaczenia nad Wisłą. Ujęcie z drugiej strony kanału. Widać? Ludzie się opalają. Piękne słońce przecież jest teraz, tutaj chmur nie ma, tak? Ludzie się opalają. A tam ścieżkę, dróżkę dla rowerów, jak ktoś lubi sobie poskakać czy coś, to tu jest taka o. Dobra. Widzimy się nad Wisłą. Czy nie jesteśmy nad Wisłą, ale jadę sobie. I po pierwsze jakiś dziadek się przewrócił, a po drugie zepsuło mi się obudowa od GoPro mi się zepsuła. 250 zł w Saturnie, oryginał. Oto jesteśmy Wisłą, proszę bardzo. Coś tu się dzieje. Wolne chwile. A my jedziemy. Browar? Nie, grają. Most tu kiedyś był chyba, czy coś? Nie wiem. A już widać most gdański, ten zielony. I jedziemy dalej. Coś się dzieje.
I jedziemy prosto. Barki. Wisła. Więcej barek. Oj, powoli zbliżamy się chyba do końca. Przejazdu chyba nie ma dalej. Plac zabaw. Tej tojki. Kolejna barka. Plaża. I dupa. Nie przejedziemy. To zobaczmy, ile przejechaliśmy jak do tej pory kilometrów. Mamy 6,47. Wow. Wow. Co, do domu? Nie, jeszcze się pojeżdżę. Parę razy gdzieś. Dopiero do domu. Peace, yo. Tam widać jest plaża, można w plażówkę pograć. A niska Wisła jest, ja pierniczę. No ale co to, dojadę i zawracam. Bo dalej nie przepłynę. Fu, przepłynę na rolkach. Przejadę. No już tu dużo piachu jest. A może jednak przejadę. O. A to cicheca, no to jedziemy. Zobaczmy, co tam mamy. Gdzie nas doprowadzi. Do kibla. Nienawidzę jeździć po kostce brukowej. Ci, którzy jeżdżą na rolkach i jeżdżą po kostce brukowej o takiej, w sensie nie odwróconej do góry nogami, wiedzą, o czym mówię. Policja! Arkadia. Zmierzam do domu. Złotówa. Za 2,40 za kilometr i 8 zł opłata początkowa. Panie. Jeszcze coś. Zawsze jak jeżdżę na rolkach, wiatr wieje mi prosto w ryj. Przystojne.